Witajcie w kolejnym filmie. Jestem nad przepięknym, dużym jeziorem PZW. Wędki już w wodzie, zestawy wywiezione. Teraz mam chwilkę czasu, żeby zaprosić Was na trzeci odcinek naszej nowej serii filmów Karpiowe Zaplecze. W tym filmie pokażę Wam moją karpiową torbę, czyli to, co zabieram na zasiadki karpiowe, jeśli chodzi o akcesoria. Więc już niebawem widzimy się prosto z mojego namiotu i pokażę Wam, co ja zabieram na zasiadki karpiowe. Jesteśmy w środku mojego namiotu. Może na początku powiem Wam kilka zdań o namiocie, w którym jestem. Jest to Inspire SLR, jednoosobowy namiot, nowość Prologica na sezon 2023. No i powiem Wam szczerze, że zakochałem się w tym namiocie. Bardzo wszechstronny namiot. Jak widzicie, mam dookoła pootwierane wszystkie okna. Okna są wyposażone w moskitierę, dzięki temu jest tu bardzo fajnie, przewiewnie. Teraz co prawda nie ma jakiegoś bardzo dużego słońca, no ale jeśli, uwierzcie mi, jak już mamy lato czy późną wiosnę, kiedy na dworze mamy powyżej 20 stopni, no to na słońcu no nie idzie wytrzymać, więc bardzo fajne, przewiewne rozwiązanie. No i dzięki temu jeszcze, oprócz tego komfortu, co tutaj mamy, warto wspomnieć jeszcze dzięki tej aluminiowej ramie specjalnej, której został zrobiony namiot, dzięki temu otrzymujemy bardzo dużo miejsca w środku namiotu. Tutaj mam sleep system, duże łóżko ze śpiworem, ładnie mi wchodzi do końca namiotu. A na froncie bardzo dużo miejsca, miejsce na lodówkę, torba z ubraniami, stolik, kulki, więc mogę tutaj się komfortowo spędzić zasiadkę, nieważne, czy to jest wypad na weekend, czy na tydzień. Może to tyle, jeśli chodzi o namiot, nie będę przedłużał. Powiem Wam tu tylko jeszcze, że pełna prezentacja tego namiotu jest już na YouTube. Na dole macie link do tego filmu, więc możecie sobie zobaczyć pełną prezentację tego namiotu, więc już nie będę przedłużał i wracam do meritum naszego filmu, czyli do torby karpiowej, czyli co zabieram na zasiadki karpiowe.
Przejdźmy teraz do mojej karpiowej torby. Ja wybrałem sobie torbę StormSafe'a. Jest to torba z uchwytem na rękę i z paskiem na ramię. Ta torba najbardziej mi odpowiada i w tej torbie mieszczę wszystko potrzebne mi do zasiadek karpiowych. Może zacznę od tego, że torba ma dwie komory, jedna komora boczna i jedna komora górna. W tej komorze trzymam sobie takie małe pudełeczko Prologica. Jest to rozmiar S. Zaraz pokażę Wam, co tutaj mam w środku. W tym pudełku trzymam sobie zawsze takie niezbędne rzeczy potrzebne mi od razu nad wodą po przyjeździe na łowisko. Czyli jakieś stopery, nożyczki, ciężarki, bad gripy, igły. Więc przyjeżdżam na ryby, od razu to pudełko, że tak powiem, sobie otwieram i wszystkie rzeczy podstawowe trzymam właśnie w nim. Więc to jest jedna rzecz. Więc mamy tą komorę boczną, gdzie trzymam to pudełko. No i teraz przejdźmy do tej komory górnej. Tutaj mam piórnik z sygnalizatorami C-Series. Idealnie on nam pasuje do tej komory. Bardzo fajnie jest to zaprojektowane. Co mogę powiedzieć jeszcze, to tutaj mogę Wam powiedzieć, że bardzo fajnie pasuje nasza waga zegarowa. Można sobie tutaj trzymać wagę zegarową. Też idealnie nam pasuje. Ewentualnie busbary z zamontowanymi już sygnalizatorami i hangerami, więc to propozycja dla tych, którzy jeżdżą na jakieś szybkie wypady na ryby. Wtedy cały zestaw praktycznie od razu możemy sobie tylko wkręcić do podpórek i nic nie musimy sobie później dodatkowo składać. Więc mamy tutaj dwie komory, boczna, górna. No i przejdźmy teraz do komory głównej. Dodam jeszcze, że te torby są w 100% wodoodporne. Jest to dla mnie niezwykle ważne, bo też często łowię karpie z pontonu i wtedy wszystkie bagaże mam właśnie z tego materiału, no ale mam pewność, że wszystko pozostanie na zasiadce suche. Przejdźmy do komory głównej. Tutaj na samej górze trzymam sobie przynęty. Jest to kilka słoiczków, kulki haczykowe, pop-upy. No przeważnie mam tutaj kilka rodzajów, kilka słoiczków. Nie potrzebuję więcej, żeby nie robić sobie w głowie zbędnego zamieszania podczas zasiadki, tylko bardziej skupić się na łowieniu ryb. Sprawdzone smaki, więc to na pewno zapewni mi sukces, jeśli będą oczywiście brania. Więc mamy przynęty. Przejdźmy do dalszej części. Tutaj mam małe kuferki. Kuferki z tej samej serii co torba StormSafe, z tego samego materiału. No i tutaj trzymam kolejne drobne akcesoria i haczyki.
W takim oto małym kufereczku mam wszystkie haczyki, które używam. Jest tego dość sporo, ale mam pewność, że wszystko mam zawsze nad wodą. Nie muszę się zastanawiać, czy czegoś zapomniałem, więc w takim oto jednym kuferku trzymam haczyki. Kolejny kuferek jest już troszeczkę większy, natomiast tutaj trzymam wszystkie elementy do zestawów końcowych. Co można przez to rozumieć? Ano mamy tutaj krętliki, mamy bezpieczne klipsy, mamy jakieś rurki termokurczliwe, kółeczka, no wszystko, wszystko. Jest tego sporo i może to tak troszeczkę <laughs> wyglądać z boku, że jest to spory bałagan, ale to też wszystko sprawia, że mam pewność, że na zasiadce mam wszystko, nie muszę grupować, wybieram się tu, na jedną wyprawę, na drugą. Zawsze to zabieram ze sobą i zawsze wszystko mam nad wodą. Nie zajmuje to strasznie dużo, dużo miejsca, jak widzicie, a jest pewność, że wszystko mamy. Przejdźmy dalej. Kolejnym elementem w mojej karpiowej torbie jest no kolejny kuferek z tej samej serii Storm Safe. Jak widzicie, największy model z uchwytem na dłoń. I jeśli chodzi o wymiary zewnętrzne, no to idealnie nam tutaj pasuje do komory głównej naszej torby. No właśnie zostało to specjalnie tak zaprojektowane. No i w tym kuferku trzymam rzeczy, no takie największe gabarytowo, te, które nie mieszczą mi się do tych mniejszych kuferków, no ale też również są niezbędne podczas zasiadki karpiowej. Mamy tutaj strzałówkę Density, strzałówka Bulldozer Mimicry, mamy fluorocarbon Spectrum Z, mamy oczywiście Clinic, też to niezbędne jest, warto zawsze mieć. No i różnego rodzaju plecionki przyponowe, plecionka w Utulinie, z GRC, Gladiolink, też sprawdzony model, też zawsze mam nad wodą. No i warto też zawsze mieć zapasowe swingery. Zawsze coś możemy zgubić, nam też zawsze może coś się poluzować, ale zawsze w zapasie warto zabrać ze sobą. Więc to wszystko trzymam właśnie w tym największym kuferku. Tak naprawdę, tak samo jak wszystko zajmuje bardzo mało miejsca w transporcie. Bardzo fajnie przemyślane rozwiązanie. I na samym dole naszej torby tak sobie zaaranżowałem, że trzymam wagę. Jest to waga Avenger, jeśli chodzi o pokrowiec, waga zegarowa Prologica. Bardzo fajne rozwiązanie. Tak samo jak tamten kuferek idealnie wchodzi nam tutaj do naszej torby. Mam nadzieję, że podsunąłem Wam troszeczkę pomysłów, jak pakować się na zasiadki karpiowe, co zabrać, jak to wszystko pogrupować, żeby nie mieć problemów później z szukaniem tego sprzętu. Jak widzicie, kompaktowe pakowanie się ma swoje plusy. Wszystko zajmuje mało miejsca w transporcie. Ja mam pewność, że zawsze jak jadę na karpie, biorę tą torbę i wiem, że mam tam wszystkie niezbędne akcesoria. Więc jeśli podobał Wam się ten film, bardzo proszę o łapkę w górę. Mile widziany każdy komentarz. Zasubskrybujcie kanał Smile Carp Channel, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, i do zobaczenia w kolejnych materiałach.